Najświętsza Maryja, Panna Królowa Polski, kazała się nazywać tak włoskiemu zakonnikowi. Jesteśmy królestwem Maryi i ona jest królem. Później ten fakt został potwierdzony i przyjęty przez króla Jana Kazimierza w polskiej katedrze lwowskiej. Gdy Bóg króluje w życiu społecznym, prawo stanowione jest moralne i sprawiedliwe. Dziś tak u nas nie jest. Jako zarażeni trądem demokratyzmu mamy prawa ludobójcze, demoralizujące i przeciwne dobru i przeznaczeniu człowieka. Trzeba nam jeszcze raz, każdy za siebie, uwzględnić i przyjąć królowanie Matki Bożej w Ojczyźnie Polskiej. Rodzi się wątpiące pytanie, czy w Ojczyźnie i czy w polskiej? Bo duchowość nasza stała się trudna, obca Bogu i przeciwna ludziom. Zaproblemowiło się polactwo w ojczyźnie naszej. I stan ducha jest podobny do człowieka upojonego alkoholem, który żyje, ale sobą nie włada, prawdy nie pojmuje, jest niesprawny, niezdatny, jakby go nie było. Tak ojczyzna nasza upojona jest propagandą, demoralizacją, bezbożnictwem, zgorszeniem i wszelką podłością, która jest nam programowo zaproponowana w opakowaniu bezmyślności i bezodpowiedzialności, aby ludzie przyjęli tę truciznę za swoją i dobrze im było, bo to, co słodkie, jest pożądliwe, a często to, co słodkie, za chwilę jest trujące. Duchową trucizną jesteśmy porażeni, dlatego z trudem stanowimy naród i nie jest pewne, co będzie dalej, bo niezdatność do odpowiedzialności za siebie u ludzi upojonych propagandą zamienia ich w niewolników i ludzi do dowolnego użycia.
Niektórzy to pojmują i się modlą. Większość tego nie pojmuje i się nie modli. A Bóg daje nam szansę. Szansa, która się może już długo nie powtórzyć. I to może być ostatnia szansa, jeśli ludzie pójdą za blichtrem propagandy, to się pogrążą i nawet nie będą wiedzieli, do kogo mieć pretensje. Ale Pan Bóg jest łaskawy i daje nam jeszcze ludzi i znaki i prawdę, aby się w Boga przyodziać i siebie ocalić. Wybory dokonują się każdego dnia i każdej chwili. Gdy wybierasz z Bogiem albo przeciw, z prawdą albo przeciw prawdzie, gdy dokonujesz wyboru pośród propozycji świata i dóbr, trzeba się wyćwiczyć w wyborze, aby był rozumny, uzasadniony, konieczny. I później trzeba też tak wykonać decyzję po rozpoznaniu, po to, żeby nie naczynić sobie krzywdy wynikającej z bezmyślności i ogłupienia, które na ludzi wchodzi. Módl się i proś, bo nie po to żyjesz, by dogodzić sobie według propozycji światowych, lecz po to żyjesz, by się oczyścić z uwikłań grzechowych, otrzymać rozgrzeszenie i uświęcić w Bogu, który daje całego siebie. Do tegoż Boga najmocniej prowadzi Matka Najświętsza. Boskie umiłowanie, która wzięła Boga całego. I ona, miłując z Boga i w Bogu, daje miłość swego serca wszystkim ludziom, aby ich uratować od ognia wiecznego. Wstawiennictwo Matki Bożej, choć dyskretne, jest nieogarnione wielkiej, wielkiej skuteczności. To może z powodu tego nasz słaby naród polski otrzymał takiego króla, Matkę Najświętszą, aby w niej szukać ratunku.
Bo poza Bogiem któż się ocali, a Matka Boża, Boża Rodzicielka jest też Bożą Nosicielką, Bożą Władczynią, która z mocy Boga daje jak zechce i nikogo nie wyklucza. Stoimy w sytuacji, jak w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, gdy nawałnica ze wschodu szła na Polskę i naród wyległ na ulicę i do kościołów i modlił się o ratunek, i ratunek przyszedł. Jako wtedy, tak i dziś modlić się trzeba, by przyszedł ratunek na ojczyznę naszą, która powinna być środowiskiem łagodnego przebywania tu i środowiskiem u, y, udzielającym pomocy do uświęcenia. Tego nam trzeba. I trzeba prosić Pana Boga o to, by zatrzymał nawałnicę obcych antykultur, ideologii, nawałnicę wad narodowych, aby ludzie powrócili do przytomności i prawdy, aby pozwolili się ocalić i by wielu Polaków dokonało właściwego wyboru, który zaczyna się od skruchy, odwołania do Boga, o przynależności do Niego. Dziś nie wolno ci myśleć telewizorem, ani gazetą, ani ulicą. Trzeba być w oddzielności od niszczycieli ludzkiej świadomości i tego, co proponują inżynierowie dusz, bo nie po to żyjesz, by się zapatrzyć na cudzy krawat zgrabnie zawiązany, lecz abyś zauważył prawdę, rozum i odpowiedzialność. Wybory moralne to nie jest konkurs piękności. To nie jest konkurs na hasła zaczynające się od pacyfizmu i paru innych zakazów. Bo niewola zaczyna się nie wtedy, gdy człowiekowi nałożą kajdany na ręce. Zaczyna się od tego, kiedy człowiek na umysł swoje nałoży ograniczniki bezrozumia, nieodpowiedzialności i głupoty. Taki zakłamany, czyli zniewolony, staje się niezdatnością i problemem społecznym.
Dlatego módl się o mądrość dla siebie i innych, aby się Pan Bóg nad nami mógł zlitować, by zatrzymał dzieje dewastacji narodowej i byśmy jeszcze raz rozpoczęli wszystko od początku, niejako od zera, ale już we właściwym kierunku odbudowy człowieka. Módl się więc, zdegraduj bożki swoje. Boga sobie nie żałuj, racja jest u Boga i twoje oczekiwanie na Boga może być dla ciebie wyzwalającym. Pan Bóg chce być upragnionym gościem twojej duszy. Stąd nie wolno tobie poczytywać sobie za swoje to, co z ręki Boga. Jako otrzymają, jako otrzymujący wiele i więcej, jesteś wiele i więcej zobowiązany do zatroskania o dobro wspólne, o środowisko wspólnego przebywania, dla dobra, którego człowiek nie zrodzi, nie utrudzi, bo któż jak Bóg, a skoro tak, to nic nad Boga, a skoro tak, to trzeba się w Boga zapatrzeć, w Bogu pozostać i w Bogu trwać. Tylko w ten sposób będziesz mógł doznać ocalenia od zła każdego, zwłaszcza w wydaniu społecznym. Potrzebuje naród jednego języka i jednej wiary katolickiej. Potrzebuje całkowitości dla Boga, by się nie zagubić i nie pracować na własną niekorzyść. Módl się, bo wiele Ci jeszcze będzie dane.